E, dziesięć. O! Gene! Gene! E, Tara. Jest, jest Karl, jest Karl! Siemanko, ja jestem Dexsi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zrobimy sobie polowanie na Carla. Mam siedemdziesiąt Brawl Boxów i siedem Big Boxów. Jeśli nie uda mi się go e, wydropić z tych skrzynek, to najprawdopodobniej kupię go tutaj za pięćdziesiąt dziewięć gemów, bo e, myślę, że z tych skrzyn-, skrzynek wypadnie mi e, trzynaście gemów chociaż. E, no i co, lecimy już z otwieraniem. Ja się trochę stresuję. Mm, ogólnie wolałbym Carla, bo brakuje mi Carla i Gina. E, więc wolałbym oczywiście Carla, moim zdaniem Gene jest bardzo słaby. Raz grałem nim na koncie kolegi i naprawdę grało mi się nim beznadziejnie. No i teraz jeszcze e, widzicie dwa najlepsze fanarty. Fanarty możecie wysłać na gmaila dexsi kropka akcji małpa gmail kropka com. E, no i chciałbym jeszcze pozdrowić klasę czwartą B i lecimy teraz z otwieraniem Brawl Boxów. Ok, pierwszy Brawl Box i Goldzik oczywiście, Frank, Brock. E, szesnaście golda, Crow i mamy pierwszego bonusa, jest to jeden ticket. Lecimy dalej. pięćdziesiąt golda, fajnie, fajnie. E, punkty do Crowa i Jessie. Lecimy z następnym. Może trochę przyspieszmy. I jaki bonus? E, kolejny jeden ticket, jeszcze gemów nie było. Mm, ale na pewno, o, dwa tikety. Na pewno, e, na pewno moim zdaniem, mm, no będą, e, uda mi się nazbierać tych e, gemów i kolejny jeden ticket. Mm, oj, tutaj lag. No dawaj. E, mm, punkty do Pami Broka i trzydzieści golda i kolejne dwa tikety. Jak na razie nie ma żadnych gemów. I znowu dwa tikety. E, punkty do Leona. W ogóle Leona, do Leona mam strasznie mało punktów. Mam go wciąż na siódmym levelu. Miałem go kilka miesięcy temu na siódmym i nadal go mam. Na siódmym właśnie. E, Okej, lecimy dalej. Zostało nam już mm, pięćdziesiąt trzy Brawl Boxy, czyli otworzyliśmy e, już siedemnaście. E, więc e, na razie nic nie ma. Na razie nic nie ma ciekawego. Jeszcze żadnych gemów w ogóle nie dostaliśmy, więc jest słabo, szczerze powiedziawszy. Dobra. No i mamy e, trzy gemy. Nice, mamy trzy gemy. Mamy już czterdzieści dziewięć gemów, więc teraz zostały nam, zostało nam tylko e, dziesięć. O! Gene! Gene! Nice! Gina mamy! Jest! Dobra, mamy Gina, mordy. Mamy Gina, nice! Kurczę, jaram się, jest. Ale wolę Carla, więc lecimy dalej. E, trzy gemy, wiecie co? Ja teraz muszę... Jest, kurczę, cieszę się. Teraz muszę zobaczyć, jak, jak, jaką mam szansę na Super Rara. E, mamy tylko jeden procent.
Malutko. Mamy jeden przecinek dwa procent, ale e, nice, mamy, mamy Gina. E, cieszę się, bo może w, w ogóle jestem teraz na minusie o sto siedemdziesiąt pucharków albo sto osiemdziesiąt, więc uda mi się to nadrobić. Mm, Jeśli u-, jeszcze dropnę Carla, to na spokojnie będę na plusie. Mm, dobra, lecimy dalej. czterdzieści brawl boxów nam zostało, punkty do Gina. E, osiem gemów, jest. No to już mamy, już możemy sobie kupić Carla i mm, zobaczcie, ile mamy już golda. Na początku miałem, e, pięćset i już mamy, mamy tysiąc dwieście, więc mamy już o siedemset więcej. Ok, lecimy dalej z otwieraniem. Jeden ticket. Zostało już trzydzieści pięć brawl boxów, no i mamy kolejne gemy. Mm, nie chciałbym raczej wydawać tych gemów, ponieważ jest, mamy, mamy token doublera, więc bardzo fajnie. Nie chciałbym wydawać tych gemów, bo zbieram na jakiegoś nowego skina, który wejdzie. Trzy gemy. E, lecimy dalej oczywiście. I zostało trzydzieści brawl boxów. Mm, no cóż, lecimy z otwieraniem. E, jak na razie, jak na razie, no cieszę się z tego. E, o, dobra, mamy ulepszenie do Gina, więc go sobie ulepszymy. Mm, naprawdę fajnie, że, e, dropnął mi, e, no ten Gin. Mm, ale wolę Carla. Wciąż czekamy na Carla. Dobra, zobaczymy, e, teraz kolejny token doubler. Jest! Token doublery są naprawdę prześwietne. E, e, zobaczmy teraz, ile mamy szans. Uwaga, uwaga. Jeden, da, na, dalej jeden przecinek dwa. Nie, wszędzie są takie same. E, dobra, lecimy. Trzy gemy, nice, nice. Mamy już siedemdziesiąt gemów ponad. Kolejne punkty do Gina. Będę miał go już na trzecim levelu bodajże. E, dwa tikety. Mm, dobra. Kurczę, no chcę tego Carla, nie chcę raczej tych gemów wydawać. dwadzieścia brawl boxów. Lecimy. Trochę wątpię, że uda nam się wydropić tego Carla, ale, e, jednak wciąż nie tracę nadziei. Dobra. Uwaga, uwaga. piętnasty brawl box, w sensie po tym brawl boxie zostanie nam piętnaście do otworzenia. I co to będzie za... Dobra, obstawiam, że to będą gemy. Aj. E, ticket to był. Na początku chciałem obstawić ticketa, ale, e, ale jednak, o, jednak przedstawiłem, jednak, e, jednak obstawiłem gemy.
Dobra, lecimy dalej. Teraz będą gemy. Kurczę, znowu ticket. Następnym razem będą gemy. I nie, dobra, obstawiam, że będzie ticket. Dobrze. Udało mi się, udało mi się e, wygrać sam, sam ze sobą w sumie. E, ale nieważne, lecimy dalej. Zostało nam dziesięć brawl boxów i zobaczmy, mm, zobaczmy, ile teraz mamy szans. Mieliśmy tysiąc, e, mieliśmy jeden procent i dwa tysiące, e, chyba szesnaście. Nie, nie wiem, ile mieliśmy. E, nie wiem, czy coś, coś e, poszło w górę. Nie chcę tutaj mów-, mówić nieprawdy, e, więc nie wiem, dobra. Zostało nam sześć brawl boxów. pięć. Dobra, teraz trochę zwolnimy tempo. Uwaga, uwaga. Dobra, ładuj się. Okej, mamy kolejne e, ulepszenie do Gina, więc od razu go sobie ulepszymy na trzeci poziom. I lecimy e, dalej z brawl boxami. Okej, trzy. O, kole-, mam, mamy sześćset token doublera, nice. Dobra, dwa brawl boxy. Uwaga, uwaga. Gemy będą. Aj, tikety jednak. E, I ostatni brawl box. Dobra, uwaga. Co my tu mamy? trzynaście golda. Nie, w sumie już nie ma nowej postaci. I to muszą być gemy tym razem. Jest, pięć gemów. Udało mi się zgadnąć. Proszę, żeby był Carl. Barley. Eee, Tara. Jest, jest Carl, jest Carl! Co się odwaliło, jaki kozacki opening. Jest Carl. Kurczę, jest. Mamy to, mamy Carla i Gina. Dwie nowe postacie w jednym openingu. Jest i jeszcze nie muszę wydawać tych gemów. Ale, ale kozacko. Przekozacko, przekozacko. Mam wszystkie postacie. Jest, kurczę. Ale świetnie. O Jezu. Cieszę się strasznie. No nice. No, nie wiem, co powiedzieć. Mamy to. Udało nam się. Udało nam się. O, dobra. Fajnie, fajnie. No nie powiem. No. Ciężko mi powiedzieć, że nie fajnie. E, trzy gemy. I będziemy mieli pewnie jeszcze osiemdziesiąt gemów w dodatku. Więc będzie mnie stać na jakiegoś fajnego skina.
Mm, dobra, oby było osiemdziesiąt gemów. Dobra. Kurczę, zero tutaj. Uwaga, ostatni Brawl Box. Czekajcie, jeszcze zrobimy sobie tutaj. Patrzcie. Karl. Karl. Ale on, ale on strasznie fajnie wygląda. E, Okej. Ostatni Big Box. Okej. Kurczę, nie mamy, nie mamy osiemdziesięciu gemów, ale jest. Strasznie się cieszę. Udało nam się wydropić Gina i Karla. Więc jest naprawdę bardzo fajnie. I dzięki Wam za ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie do następnego odcinka. I cześć!